Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i rozwój osobisty z sercem. E, jakby ktoś był tutaj pierwszy raz, prowadzę taki fanpage i stronę na YouTube, żeby dzielić się wiedzą z zakresu rozwoju osobistego. Jestem terapeutą, jestem e, psychoterapeutą, jestem pedagogiem. Jestem e, kobietą, która z tej wiedzy korzysta i tą wiedzą się dzieli z Wami. Dzisiaj e, troszeczkę kontynuacja ostatniego filmiku, który jak widzę ma dosyć dużą popularność pod tytułem Jesteś kimś wyjątkowym, gdzie mówiłam prawdę, prawdę o Was, że jesteście tymi ludźmi wyjątkowymi, tylko bardzo często przestaliście z jakiegoś powodu w to wierzyć i Waszym zadaniem jako dorosłych ludzi jest e, odkopać, odzyskać tą wiedzę, odkopać ten skarb w sobie pod tytułem e, jestem w pełni wartościowym człowiekiem, wyjątkowym człowiekiem, zasługuję na wszystko, co najlepsze. I dzisiaj trochę kontynuacja tego filmiku pod tytułem Nie poddawaj się nigdy. E, zacznij wierzyć w to, że masz prawo, że możesz zrealizować swoje cele, że w ogóle warto mieć te swoje cele. I filmik pod tytułem Nigdy się nie poddawaj. Słuchajcie, ja wiem, że bardzo często, kiedy zaczynamy coś nowego, kiedy bardzo, bardzo czegoś chcemy, to często idzie to, jak kolokwialnie mówiąc, krew pod górę i tak bardzo się staramy, tak bardzo próbujemy coś osiągnąć, a ciągle wydarza się coś, co nas podłamuje, zniechęca, utrudnia, doświadczamy jakichś sytuacji, które nas zabierają od tego celu, odciągają od tego celu, sprawiają, że wydaje nam się, że jesteśmy od tego jeszcze dalej i że jest nam jeszcze trudniej i że chyba się nie nadajemy, że chyba nam się nie uda. Dzisiaj filmik pod tytułem Nigdy się nie poddawaj, ponieważ kiedy zaczynamy robić coś nowego, kiedy uczymy się czegoś nowego, kiedy mamy jakieś plany, cele i chcemy je zrealizować i budujemy w swoim życiu e, jakąś drogę do tego, naprawdę porażki, a wręcz nazwałabym to inaczej, trudne doświadczenia są e, jakby mm, nieodłącznym elementem tworzenia czegoś nowego, realizowania czegoś, e, czegoś w naszym życiu. Dlatego e, mm, pamiętaj, że ten moment, kiedy cię odciąga od tego celu, ten moment, kiedy wydaje się, że wszystko działa przeciwko tobie, ten moment, kiedy wydaje ci się, że już się do tego nie nadajesz albo że ci się to nie uda, Jest momentem, kiedy buduje doświadczenie, który cię wzmacnia, który powoduje, że stajesz się jeszcze bardziej przygotowany, jeszcze bliżej tego celu. Właśnie wtedy, kiedy nam się nie udaje, kiedy zadziewa się coś, że wydaje nam się, że mm, nic chyba z tego nie będzie, właśnie wtedy jesteśmy przy zrealizowaniu tego celu jeszcze bliżej. Pamiętajcie, że kiedy uczymy się czegoś nowego, kiedy robimy mm, rzeczy ciekawe, kiedy realizujemy coś, działamy w ogóle, nie siedzimy, tylko działamy, to porażka, a dokładnie doświadczenie, które pokazuje nam, co zrobić jeszcze inaczej, żeby tylko dojść tam, gdzie chcemy dojść, jest nieodłącznym elementem jakby tego doświadczenia. My uczymy się poprzez doświadczenia porażki, uczymy się poprzez trudności, budujemy siebie i swoją siłę, i hart ducha, i umiejętności również poprzez takie, nazwijmy to porażki, czy sytuacje, które nas jakby wydawało nam się, zrobiliśmy trzy kroki do przodu w stronę swojego celu, a tu się zadziewa coś, że jesteśmy z powrotem cztery kroki w tył. Nie, kochani, to tylko nam się tak wydaje. My doświadczając tych trudnych sytuacji, czy tych niepowodzeń, czy tych od, odmo- odmowy czyjejś, czy nie udaje nam się gdzieś dotrzeć do tych klientów, czy e, czegoś nauczyć, ciągle czy, czy zdobyć, czy uzyskać tą nową pracę, gdzie się już tyle razy staraliśmy, to naprawdę zbliża nas do celu, nie oddala. Jeśli w ten sposób do tego podejdziecie, jeżeli e, wryjecie sobie w swoje ścieżki neuronowe, w swoim umyśle hasło pod tytułem nigdy się nie poddam, jeżeli mi na tym zależy, to idę tam, pomimo trudności, pomimo porażek, to, to buduje Was jeszcze bardziej, jest jeszcze mocniej. Wyobraźcie sobie, że macie jakiś cel, założenie, marzenie i dochodzicie tam tak po prostu, bez żadnych trudności, bez żadnych ym, jakichś takich wydarzeń, które Was od tego wyda- wy, ym, przybliżają. I wyobraźcie sobie, że realizujecie ten cel, czy on by był aż taki satysfakcjonujący, czy on by Was tak kręcił, budował, karmił. No nie. Właśnie te trudności, właśnie te pokonywanie przeszkód, właśnie to e, wstawanie z kolan, a czasem jeszcze niżej upadamy, tak? I pójście dalej w stronę swojego celu sprawia, że jeżeli już tam dojdziemy, a jeżeli nie zrezygnujemy, to dojdziemy szybciej czy później, sprawia, że on jest taki satysfakcjonujący, że sprawia nam taką radość, taki buduje w nas to mm, jakby y, właśnie taką siłę, taką niezłomność, tak?
Dlatego, kochani, jeżeli jesteście w miejscu, gdzie zmieniacie coś w swoim życiu, budujecie coś w swoim życiu, chcecie zrealizować jakiś cel i wam nie wychodzi, to pamiętajcie, że jesteście na dobrej drodze i że jeżeli wam na tym zależy, to po prostu nie rezygnujcie, to po prostu ustawiajcie te porażki, trudności jako y, doświadczenia, jako coś, co was jeszcze wzmacnia, jeszcze bardziej determinuje, jeszcze bardziej was y, zdenerwuje i wstaniecie z tych kolan, otrzepiecie się i pójdziecie y, po raz kolejny w swoją stronę. Y, Ja wiem, że czasem jest przykro, kiedy się staramy, coś chcemy i nam się nie udaje. Dobrze o tym wiem. I ja wiem, ile odwagi kosztuje robienie czegoś w życiu nowego, stwarzanie czegoś, co może niekoniecznie podoba się wszystkim, albo stwarzanie czegoś, co musimy się w jakiś sposób obnażyć, pokazać. Dokładnie wiem, ile to kosztuje odwagi, determinacji, ile zabiera czasu, energii, ale jeżeli dobrze wiecie, jaki jest ten wasz cel i gdzieś on w jakimś stopniu się w początkowej fazie nam nie udaje, albo mamy tyle wątpliwości, albo tyle lęku, albo tyle nasza głowa nas zabiera, po co ci to, a może stare było dobre, a siedź tam, gdzie ci wygodnie, a może stracisz. Ja wiem, że głowa nas będzie w tą stronę też ciągła. Natomiast e, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. E, po pierwsze, zachęcam do tego, żeby mieć cel. Po drugie, żeby potraktować w cudzysłowie porażki jako drogę do tego celu i za każdym razem, kiedy się nie uda, chcieć jeszcze bardziej. E, po trzecie, e, no właśnie, po trzecie, nigdy się nie poddawaj. E, jeśli coś jest twoje, e, to twoje będzie. Tylko nierzadko wymaga to czasu, zaangażowania, e, jakiejś, jakiegoś oczywiście działania z naszej strony, żeby dojść w to miejsce, w którym chcemy w swoim życiu być. Dlatego e, bardzo krótko dzisiaj, bo wiem, że w współczesnym świecie doświadczamy dosyć dużo trudności, być może zawodowych, być może finansowych, że próbujemy zadziałać, coś zmienić albo osiągnąć coś więcej. I bardzo często na drodze do tego osiągania, zmiany, działania po prostu są trudności i porażki. Ale jeśli się załamiemy, jeśli powiemy, ja się chyba do tego nie nadaję, mnie się to nie uda, Już tyle próbowałem, a nic z tego, jestem jeszcze dalej. Jeśli w taką narrację wejdziemy, polegniemy, poddamy się i nigdy nie doświadczymy smaku tego sukcesu, tego osiągnięcia, choćby nie jakiejś wielkiej rzeczy, ale jakiejś wielkiej rzeczy dla nas w swoim życiu i nigdy nie posmakujemy tego sukcesu. Cokolwiek dla Was to znaczy, czymkolwiek dla Was jest sukces, to pamiętajcie, że drogą do sukcesu są porażki. Siłą, którą nas tworzy, są błędy i niepowodzenia. Tylko takie, po których się nie poddajemy, tylko wstajemy jeszcze bardziej wkurzeni, żeby nie powiedzieć brzydziej, jeszcze bardziej zdeterminowani i nie rozejrzymy się wokoło, może co zrobić inaczej, albo gdzie popełniłem jakąś pomyłkę, błąd, że, że tędy nie mogę dojść, więc muszę iść inną drogą, ale w swoją stronę. Twój sukces jest Twoim przeznaczeniem. E, porażka jest doświadczeniem, który prowadzi Cię do sukcesu. Nigdy się nie poddawaj i pamiętaj, że robienie czegoś nowego e, i w, w robienie czegoś nowego, w realizowanie celów, porażki są wpisane i są czymś naturalnym i są nie porażką, lecz nauką i doświadczeniem i czymś, co buduje nasz charakter i naszą siłę. Czegokolwiek w życiu pragniesz, idź w tamtą stronę. Jak ci się nie uda, idź inną drogą. Jak polegniesz, to wstań i otrzep się z kolan yy, i nigdy się nie poddawaj. Wszystkiego najlepszego z takim pozytywnym przesłaniem na niedzielę. Jeśli dla kogokolwiek z Was te filmiki są w jakiś sposób pomocne lub wartościowe, motywujące lub po prostu w jakiś sposób wartościowe, bardzo proszę o wsparcie, pomoc, lajki, komentarze czy subskrypcje. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia za tydzień.